Witajcie kochani w nowym filmie, zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, mamy dzisiaj weekend. Piękny dzień, jest bardzo słonecznie, ale jest zimno. Ale chyba jeszcze tylko ten weekend ma być tak zimno, że nawet w nocy są minusowe temperatury, co tutaj jest rzadkością. A już w przyszłym tygodniu ma być troszkę więcej deszczu, a za to ma być dużo cieplej, bo nawet do plus 10 stopni. Także jesteśmy oboje w domu. No i jak to w sobotę bywa, ja tu troszkę posprzątałam. Jurek na razie dzielnie walczy ze swoim przeznaczeniem, czyli ze sprzątaniem łazienek i czeka po prostu, aż mu się dzień skończy, żeby powiedzieć, że nie, bo już za późno, on to zrobi jutro. Jak to facet, nie? Ale może mi się uda jednak go <laughs> wyprosić, żeby zrobił to, co ma zrobić. I tak, jesteśmy sami w domu, razem w domu raczej, nic nie mamy zaplanowanego, będzie po prostu weekend chilloutu i chciałabym tylko jedną rzecz zrobić, no bo to już przestaje mieć urok ta choinka, chociaż ona mi się wyjątkowo podoba w tym roku, ale to już chyba czas, żeby ją rozebrać. Także mam wszystko posprzątane, tylko właśnie zostawiłam duży pokój, żeby najpierw posprzątać, bo wiem, że na pewno się nasypie na podłogę, tego brokatu znowu będzie dużo. Także to zaraz zrobimy razem, rozłożymy choinkę, ten stroik i ja posprzątam pokój, wtedy będzie już zakończone. I cóż Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie, ciężko mi było się dzisiaj pomalować i myślę, że to widać, bo moja skóra pod spodem jest cała czerwona dotąd. Także ja tutaj nie mam linii odcięcia, tylko po prostu pod spodem jestem taka czerwona, że nie byłam w stanie tego przykryć, najgorzej na czole. Byłam na trzecim zabiegu dermapeno. No i było ostro, było ostro, bo już ta głębokość wbijania tych igieł była większa, więc bardzo bolało, krew się lała, byłam bardzo czerwona i jest rzeczywiście różnica, bo tutaj jest bardziej takie, wiecie, zdarte to wszystko, także będzie wielki strup. No ale to jest po coś, nie? Za 3 dni będzie już się robiło coraz to piękniej, także myślę, że tego... Ach, to boli, po prostu jak ruszam, jak gdzieś, nie wiem, próbuję podnieść czoło albo próbuję jakąś taką wyraźniejszą minę zrobić, to czuję, jakby mi ktoś po prostu żyletką podrapał, jakby mnie ktoś żyletką podrapał po czole. No ale to jest po coś, tak? To jest po coś. Mamy być po tym piękne. To już trzeci zabieg, także fajnie. I co? I chyba tyle. Idę po prostu zabrać się za sprzątanie choinki.
Tak jest później. No. Może sama sobie wymień akumulator, co?
O, Czaki to nie. Wiesz co? Co myślisz, żebym tego nie zrobiła? Wiesz co, to tak samo jak tata mi w zeszłym roku powiedział, że nie zabieraj się za karpia, bo on ma za twardy kręgosłup i go nie podzielisz na części. Musiałam sobie, o nie, o nie. I pół godziny później wysłałam mu zdjęcie podzielonego karpia.
No na YouTubie jest wszystko, nie? Znalazłam sobie filmik, jak gość, jak to się mówi, no po prostu odcina to wszystko. On był już wypatroszony, także spoko. Najgorsze miałam z głowy. Także tak samo tutaj, wiesz co, znalazłabym sobie filmik na YouTubie i bym wymieniła. Albo bym do taty zadzwoniła.
Tak.
Zrobili coś pożytecznego, bo mieliśmy imbir taki, który już leżał i nie miał przeznaczenia. I Jurek po prostu...
Przez te dziurki daj.
Jurek obrał, ale prawą ręką czy lewą?
Przez te dziurki daj. Chyba są mniejsze.
Dobra, przestań. I Jurek go obrał i zagotował taki napar. Znacie to? Po prostu gotuje się obrany i pokrojony na kawałki imbir. Ile czasu to trwało? 25 minut ustawiłeś od momentu zagotowania?
Pół godziny.
I ta woda robi się taka intensywna, imbirowa i do tego potem się wciska sok z jednej cytryny. I jest taki oczyszczający, bardzo zdrowy napój. Jedna szklaneczka dziennie. Można sobie rozcieńczyć, można sobie wypić tylko troszkę, albo można na przykład do herbaty dodać.
Ty tak nie gadaj, spróbuj, czy smakuje.
Czoło mi pęknie, ale mnie boli.
Ale nie widać, żeby cokolwiek było.
Och, ale ostre. Ale czuć imbir.
No. Mówiłem ci, że się jest drobnie pokrojony.
Mhm. Chcesz?
Przyłożyłem się. Nie, ale może to rozcieńczyć trochę, wiesz?
Nie, ja lubię takie, wiesz, ja lubię takie ostre, no.
<clears throat> Tak?
A cytryny chyba bym jeszcze więcej dodała, bo to całkiem sporo jest.
Lepiej no. Pytałem. Ile cytryny? No jedno co najmniej. A może z półtorej? Nie, to za dużo. No to ile może być tej cytryny? 1 i 1/3?
Jestem kobietą, nie? Moje zdanie jest zmienne. Tak jak ostatnio sąsiad, jak wyjeżdżałam. Wyjeżdżałam z domu, stał sąsiada samochód i obok stały trzy nasze kosze ustawione. Także ta przestrzeń była taka, że facet by się na pewno zmieścił, nawet moim większym samochodem w tym miejscu. No i sąsiad tak patrzy i mówi, you can go, nie? Że jedź, jedź. <laughs> A ja wysiadam, nie, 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 ja jestem kobietą, ja potrzebuję więcej miejsca. Co?
Co to jest?
Przyszła mi paczka. Tutaj. Fancy. Harrods'a. A pomyślałam, a skoro cena jest taka sama, to zamówmy sobie Harrodsa.
Jakieś. No pokaż oba.
Nie trzeba. Dior backstage. O, aż kot zareagował.
A ty co?
Miau, wypuść ją. To jest najlepszy podkład ever, ever, ever.
Chodź.
Tak, także po prostu mi się skończył, więc zamówiłam nowy. No idź. Idź na dwór, miałczur.
Chodź.
O nie, ona ma ten, chciałaby się pokazać. Dobre to powiem ci. Co będziemy teraz robić? Ja będę rozkładała choinkę, a ty idziesz...
Ja zmienię akumulator.
Dobrze, wymienię akumulator. O, kot pudełko zobaczył.
Nie.
Chciała wejść, ale co? Tutaj coś nie tak. No chodź, masz.
Otwórz jej to trochę.
Masz pudełeczko. Fajne jest pudełeczko, nie moją wodę.
Uwielbiam ten obraz. Naprawdę, uwielbiam ten obraz. I zobaczcie, w międzyczasie dorobiliśmy się babyka. <laughs> Muszę go podlać. Czas na ciebie, choineczko. Czas na ciebie. Tyle. Co, Morisek? Więcej miejsca się zrobiło, co? No, tak, to trzeba przyznać, jest więcej miejsca. Nie ma choineczki, jak widać. Nie ma stroików żadnych. Wszystko jest tak, jak było, ale to dobrze. To dobrze. Cieszysz się? Idziemy na dwór? Morris? Idziemy na dwór? Idziemy na dwór. Dzień dobry. Witamy się kolejnego dnia <laughs> w niedzielkę ze spaceru. Właśnie przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy, zmieniliśmy buty na kaloszki, które Jurek ubolewa, bo ostatnio umył i znowu będzie musiał myć.
Tak.
Się mu podrzucę jeszcze moje jedne.
Mhm.
Mamy też pana Moriska. Tak? Idziemy na spacerek? Ojejku, chyba się golfik nie zawinął dobrze. Idziemy się przejść, ubłocić, trochę zimno jest. Ale powiedzmy, że dla zdrowotności niedzielny spacerek nie jakiś bardzo długi. Tak?
Nie.
Nie są pieseczki, o matko bożko. No, także. Masz rękawiczki?
Mam.
Założyłam najcieplejszy sweterek. Jurkowi też kazałam założyć ciepły, wełniany sweterek.
Może.
Tylko ja nie mam czapki. Bo zamówiliśmy z Gałgana dwie czapki, ale jak są zamknięte...
Nie mogło się długo oganić do nas.
Nie, no bo jak są kurierzy, nie jeżdżą, tak? Zamknięte były granice, to był...
O,
Tej pani tak psy szczekają.
no.
Także ubraliśmy się ciepło, rękawiczki.
Chodź.
Tylko niestety problem w kaloszkach jest taki, że w nich jest zimno.
Właśnie, że nie, jakoś tak przynajmniej jeszcze nie czuć.
No moje są takie zimne, że jak...
No to czemu sobie nie ten? Następnym razem musisz jakieś takie skarpety, co masz mikołajowe, te renifery, tylko bez nosów. Tak jakby założyła?
Ale ja przecież nie zmieszczę w takiego wąskiego kaloszka.
Chodź. Ej! No chodź, chodź, Mojsek.
Miałam takie kalosze z Decathlonu, o takie.
<laughs> I problem w nich jest taki, że one są strasznie wąskie. Strasznie wąskie. Z drugiej strony dla mnie to dobrze, bo na przykład jak miałam kiedyś, kupiłam huntery, a to już było wiele, wiele lat temu i oddałam, bo były tak szerokie, że ja mogłam włożyć dwie łydki w jedną cholewkę i one i tak by mi chlapały.
Chodź, Morisku, chodź.
To nie było fajne. Te są fajne, bo są w miarę wąskie, ale zamknęłam samochód.
Zamknąłem samochód? Nie wiem. Moris, chodź, idziemy tutaj, chodź.
Także jeszcze czapka by mi się przydała i jakieś coś cieplejsze.
Nie pytam, że ten parking był ogrodzony jakby ostatnim razem.
Nie wiem, my tu byliśmy z 4 lata temu.
Nie.
3?
Szybciej chyba. Ale mi się wydaje, że to były zawody i był jakiś tłum ludzi.
A, tutaj jest ten kościółek. O, idziemy. Normalnie otwarty jest na tygodniu ten kościół.
To jest?
No tam było napisane, że jest normalnie otwarty na tygodniu.
Tak.
Między 8 czy 9 a 16:30. Ale no, tak wygląda. Stary kościółek. Moment, bo Morris stoi i drapie mi akurat. <laughs> Co? Z jednej strony lubię takie rzeczy oglądać, ale z drugiej strony zawsze, wiesz, jestem taka, czy tam jakiś duch mi nie wyskoczy.
Chodź. Tak, no.
O Boże, a tam pies jest.
O.
Tak wyglądają angielskie kościoły w środku. One wszystkie tak samo wyglądają. O, tu jakaś ciemna część. Całkiem fajnie wygląda, spektakularnie. Nie ma żadnego przepychu. Nie ma złota, a za to o, jaki grzyb na ścianie.
<laughs> To kurz.
Ale ja nie sądzę, żeby to był taki kościół czynny, bo tutaj nawet nie ma, chociaż nie wiem. Czynny w sensie działający, tak?
Chodź, chodź.
Zobaczcie, jaki grzyb wszędzie, kurz, brud. Wejście też jest fantastyczne. Weź podejdź, pokaż, gdzie ci sięga.
Nie, bo tam ludzie są, no.
No a to podejdź tylko, ja ci nie każę wchodzić.
Ale tam są ludzie już przy wyjściu tutaj.
Dobra, no generalnie to jest tak niskie, że nawet ja musiałam się schylić.
Zaraz ty się musisz schylać.
No.
<laughs>
<laughs> Miałam pytać, kiedy ja dostanę taką swoją ławkę z dedykacją, ale zobaczyłam, że tam było napisane, wiesz, dedykacja i rest in peace.
In loving memory. No.
<laughs> O, dobra, to nie. <laughs>
<laughs>
Proszę bardzo, Jurek mówi, że to Tamiza. Podtrzymuję jego opinię. Tutaj fajnie zrobione. Bluszczem obrósł konar złamanego drzewa. A my idziemy tam?
Idziemy zobaczyć to? Nie.
Czy gdzie?
Nie.
Widzicie tam ludzi? Daleko? Na pierwszy na rowerze jedzie pani, trzyma haskiego na smyczy, a za nim jedzie pani i ma dwójkę dzieci w takiej przyczepce. Jak myślicie, w którym zaprzęgu byłby Morris? Ja myślę, że Morris zdecydowanie byłby w tej przyczepce. <laughs> On nie jest psem zaprzęgowym. Tam ktoś popłynął, stąd ten hałas. Ale tutaj to wygląda na łódź podwodną.
Nie, no to niemożliwe, bo to nie było już nie strzelone.
No to co to jest?
Nie wiem, no.
A tam jest, widzicie, ognisko ktoś robi. I tak pięknie pachnie, ktoś wypala gałęzie.
Czyszczą chyba coś w ogrodzie, no.
Co?
Coś w ogrodzie sprzątają.
No, ale widzisz, że tak ubrani? Tak pięknie pachnie palonym drewnem. Chodź. Chodź. Olał mnie.
Świdruje powietrze. No tak i tak robić cały dzień. Myśli sobie, a to wyjdę, pomacham skrzydłami. I co? I tyle. Takie jego życie spokojne. Do tajemniczego ogrodu wejście.
No. A tutaj pole. Babciu.
Pole, kolego, to ja mam wszędzie.
Co tam może być za miejscowość, że tam widać? A wiem, co tam jest. To jest Eton. Eton Wick tam jest.
Tak. Za przystojny kolega.
Give me some snacks. Co to za piesek? Nie, on za duży jest, nie?
Nie. Ale ma ogon piękny.
A śmieszne, bo to tak jakby coca-cola z czymś zmieszany, że taki duży.
Z psem sąsiada. <laughs> Poszedł.
Morris, jak wygląda. Zawsze chciałam wam to pokazać. Zobaczcie, jest wioska, w której są takie zabytkowe budynki. Tam jakiś White Heather się nazywa? Zobaczcie jaki. To wygląda... Ile to może mieć lat?
Nie wiem, ze 400.
Kilkaset, nie? Ale takie witrażowe okna i to wszystko jest na pewno w miarę bezpieczne, bo to i ludzie przecież mieszkają, ale wygląda to zjawiskowo.
Tu akurat chyba nie, ale tam to było.
Nie no, są jakieś kwiaty, tu jakieś samochody stoją. Chociaż to może być akurat... To może być coś takiego, nie wiem, no po prostu zachowane. Jaki fajny kogut jest na górze. Ale tam na pewno ktoś mieszka. I tu cała wioska jest właśnie pełna takich domów. Może nie tylko, bo tam już widzicie po lewej stronie już jest normalny.
Ale po prawej jest coś takie.
Ale po prawej też jest jeden, drugi.
Co
Fajnie to wygląda.
Jeszcze nie widzieliśmy w sumie w żadnej innej wiosce czegoś takiego. To wygląda, jak on miałby się zaraz zapaść, ale...
Może tej prostej krawędzi.
Tak, dach taki falowany. Fajnie. Byliście kiedyś w Eton? Widzieliście? A w ogóle wiecie, co to jest? Pod Windsorem, dosłownie to się łączy z Windsorem, jest taka wioska, małe miasteczko. To jest po prostu uczelnia.
No, college, no.
College tutaj jest, nie?
Jeden z najsłynniejszych w ogóle w całej Anglii.
Tak, jeden z najsłynniejszych i jest po prostu przepiękny.
Chyba William chodził to, nie?
Tak. Zobaczcie, to jest właśnie cała ta szkoła. Całe to miasto to jest taka, tak jak Oxford.
Miasteczko studenckie.
To jest miasteczko studenckie.
Tylko że Oxford to jest wielkie miasto, a tutaj to jest takie typowo.
No, mała, taka urokliwa.
Jak Hogwart.
Pięknie wygląda.
No, tutaj to już elita.
Tak, jak Hogwarts. Normalnie jak ktoś lubi Harry'ego Pottera i takie klimaty, to tak, tutaj elita, to prawda.
Więc się jakieś ciężkie pieniądze popłaci.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.
Mamy siateczkę.
Patrz, w ogóle przerobili to wszystko, zobacz, widzisz?
Idziemy, tak, troszkę inaczej wygląda.
No i fajnie.
Wchodzimy. Ostatnio jak tu byliśmy, to trzeba było stać w kolejce.
Pamiętasz, że nasz też był taki?
Ta, nie no, aż taki mały nasz nie był.
Może troszkę większy.
Rododendronki. Trochę kwiatów na wejściu. Czy ja tu dobrze widzę?
O, weźmy.
<laughs> Żonkile?
<laughs> Tak, no. Jeszcze jedna?
Nie, jeden wystarczy.
To samo? A to jest taki sam jak ty masz, Red Lion, to było to, tak? To co nam rośnie? Zobacz.
Okej. Tak, to samo. <laughs> Tylko moje jest 4 razy wyższe.
Tylko ten za 3 dni też taki będzie.
No.
<laughs> Patrz tutaj, zaraz ile ich tu będzie lata.
Tak. Już się zaczną niedługo.
Mhm.
Same lokalne rzeczy. No znaczy może nie lokalne, no ale takie fajniejsze.
Specjalizowane.
Tak. Kto lubi ostre sosy, ostre smaki? Tak wygląda wyjście. Dookoła jakieś różne zabudowania. Jeszcze mają też kafejkę na takeaway. Także Jurek poszedł. O, tu jest Jurek. <laughs> Poszedł po dwie kawy. Wprawdzie ich nie potrzebujemy, ale jeszcze to nigdy nie piliśmy, więc stwierdziliśmy, że sprawdzimy. Fajnie, nawet mają wodę dla piesków i rękawiczkę ktoś zgubił.
Tu jest jakaś niestety zamknięta część. To wygląda też na jakąś kawiarnię. Takie miejsce spotkań. Widzicie? Są na ścianie obrazy. I tam widać królową, księcia Williama, jak karmi owieczkę na górze. I tutaj też są, tutaj już się odbija za bardzo. Ale o, przybliżę.
Skarbnicę mam. Dwa razy flat white. Ti, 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 ti.
Kawkie. <laughs>
Oh my god, dać dziecku kawę. To się zaleje. O no. Okej, dajesz sobie radę?
No to już nie chciałeś wziąć ode mnie tej siatki. Ja nawet nie mam jak maseczki zdjąć.
Dobrze ci idzie.
Zamknij to.
Co?
Za pół godziny zamykają, a tu samochodów tylko przybywa.
No.
<laughs> Nie kupiliśmy dużo, ale wam pokażemy, co kupiliśmy. Kot. No <laughs> czy my nie mamy umywalki, żebyś ty w ogóle ręce mył gdzie indziej?
Nie.
Nie, tu jest fajnie.
Mhm. Specjalnie czekam, aż włączysz nagrywanie.
<laughs> Ja też jeszcze nie myłam, ale czekam, aż wyjmę wszystko, włożę. Mamy żonkile. Kupiliśmy taki chlebek mięciutki, piękny. Kupiliśmy butternuty dwa. Dwie dynie, będzie zupa dyniowa. Jutro pewnie.
No dzisiaj?
Dzisiaj? A to z Thermomixa.
No, czemu nie? No, a z czego?
Kupiliśmy sosy.
Bloody Mary.
Krwawa Mary ketchup. Zobaczymy. Kupiliśmy chili, czosnek i bazyliowy, ale to jest taki sos stir fry, czyli to może być jako marynata. Widzicie, z tyłu tak wygląda. Może być jako marynata, może być do owoców morza, może być do jakiegoś mięsa. Także spróbujemy jakieś mięso w tym zamarynować. Kupiliśmy jeszcze taki sosik też, bo ja lubię wszystkie <laughs> takie ostre rzeczy, albo słodko-kwaśne, jakieś pikantne. Zobaczymy. No i w tym farm shopie, w tym sklepie w Windsorze mają mega takie niecodzienne mięsa. I wzięliśmy, to jest jakaś część, nie wiem, co to jest, łopatka z... Jezu, brakuje mi słów!
No, łopatka.
Z owcy, tak? Z lamba. Ale ona jest taka od razu zamarynowana i tak fajnie wygląda, że to się piecze i potem się kroi w kawałki. Ładny kawałek mięsa. Wzięliśmy jeszcze burgery, takie z dziczyzny. To do tego też jakieś bułeczki trzeba będzie kupić. Różne dodatki, warzywka. No i wzięliśmy dwa steczki. I te steczki Były piękne. Strasznie drogie, no ale próbujemy. Teraz będziemy smażyć i do tego zrobimy sobie jeszcze frytki z batatów. Tak, zaraz będziesz smażył.
Mhm.
Na pewno wiesz, jak to się przyrządza, żeby było pyszne. Musisz zobaczyć, bo to takie grube są.
No pewnie.
Ło, to jest jeden.
Jeden jest grubszy, drugi cieńszy, wiesz?
Taki porządny. No to wiesz, to trzeba jakoś czas dostosować, nie? Żeby nie były podeszwą. Zaraz szef kuchni będzie robił. I to wszystko, co kupiliśmy, nic więcej. Wystarczyło. Już parę miesięcy nie było kwiatów, nie? To zaraz znowu będziemy wyszukiwać oznaki wiosny. To takie, powiedzmy, pierwsze wiosenne. Tak sobie pomyślmy, że już za chwilę wiosna.
No to
Minie styczeń, potem luty jest krótszy, to szybko minie. A w marcu...
nam to w ogóle szybko minie.
No. A w marcu to już będziemy szukać ciepła. W zeszłym roku w marcu to już było ciepło. Tutaj. No.
Wtedy go przyprawić solą i pieprzem na grubo. I co? Na rozgrzaną patelnię na 2 do 3 minut na jednej stronie. W zależności od tego, jak kto lubi.
Tylko?
No i potem piszą, że najważniejsze jest, żeby dać mu odpocząć 5 minut po zdjęciu z patelni, bo dużo ludzi nie czeka i od razu kroi te steki i wtedy cała krew, która tam jest, zamiast wrócić do tych jakby porów i jakby trzymać go soczystym, no to ono po prostu wypłynie i stek nie będzie dobry. Więc mówią, że trzeba poczekać. To jest najważniejszy chyba proces, najważniejszy etap w całym procesie gotowania steka. Ale pewnie nikogo to nie interesuje, bo wszyscy patrzycie, co właśnie Kate robi. Ostry?
Kate robi degustację, ale chciałaby tylko troszeczkę i nie wiem, czemu wzięłam sobie krzywy.
Ej.
Chciałam tam włożyć, żebyś się nie ubrudził tutaj, bo masz jasny sweterek.
W ogóle idzie?
No właśnie, widzisz.
Uchlapło.
Kiedyś próbowałyśmy z koleżanką takiej prawie że czystej kapsaicyny, takiego sosu. Chciałyśmy, bo znalazłyśmy kebaba, gdzie robią takie kebaby. <laughs> I dzwoniłyśmy, żeby nam pan zrobił, a pan mówi, że to tak nie może zrobić, że musimy przyjechać i spróbować i wtedy się upewnić, że pewno chcemy z tym całość. A my nie, że my lubimy ostre, ale on tego nie może zrobić po prostu, bo to jest związek chemiczny, to nie jest już taki sos, jaki sobie ludzie wyobrażają. No i pojechałyśmy.
A wiesz, że to jest napisane, że to jest słodko-ostry sos.
Nie chciałyśmy.
Z dodatkiem cytryny i czosnku.
Jest bardzo smaczny. Jest ostry, bardzo ostry. Bardzo ostry.
<laughs> Czekaj, aż się zrobi czerwona, poczekamy.
Nie, nie aż taki, ale bo niektóre te ostre sosy po prostu nie czuć smaku w nich, tylko czuć to, że jest po prostu to związek chemiczny, tak? I tyle, a tutaj czuć rzeczywiście smak. I tak samo właśnie wtedy pojechałyśmy.
Jakaś krzywa ta karteczka.
On nam dał, pamiętam, takiego malutkiego chipsa i dosłownie kropelkę tego sosu. I my potem, ja myślałam, że dostałam skrętu kiszek, bo to potem się źle czujesz aż cały dzień po takiej kropli.
Mówi, że mieli różne przypadki ludzi, którzy niestety wylądowali nawet w szpitalu po takiej próbie.
A to co za sos? Jakiś
To tobie posmakuje, bo jest dobry. Masz, spróbuj.
Bloody Mary ketchup. No troszeczkę.
No to jest troszeczkę dobry ketchup. No, ale musisz to wszystko zlizać. <laughs> Dobry? Dobry.
On naprawdę jest dobry.
No tak, taki konkretny.
Naprawdę. Jest ostry rzeczywiście, ale ma smak taki fajny.
Tak, fajny. Ojejku, to jest z wódką. Z wódką i z przyprawami. Seler, ale wódka 1%.
No tak, no to wiesz.
Shake before use. Jeszcze jeden spróbujemy. A, bo to jest ta marynata. To tutaj może nie będzie fajerwerków sosowych.
No czekaj, daj otworzę.
To tylko tutaj jest perforowany. O, kłaczek.
Fajnie tak kupić takie coś, co nie wiesz, i próbować, nie?
No. Też ładnie pachnie.
O, nawet bardzo ładnie. Czosnek też już od razu.
Dużo soli jest. Masz, spróbuj.
To będzie mój ulubiony pewnie.
Ale to rzeczywiście może być dobry do marynowania jakiegoś mięsa.
Mhm. No, bo tak smakuje jak marynata.
Nie? Tak, fajny. Ale też jest pikantny.
Dobry.
Heat level 3 na 5 papryczek.
Ale tamten jest bardziej pikantny niż tamten wcześniejszy.
Tak.
A to mówię, że ostry jest bardzo, tak?
No dlatego nawet ci nie dawałam tego spróbować, bo to nie jest takie.
Nie, nie. No.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.
Efekt finalny. Musimy jeszcze ukroić, zobaczyć, czy dobre w środku.
Jeszcze musi odczekać.
Mój już odczekał.
Nie jeszcze, Kasiu.
Jak zwykle siedzimy na podłodze. Ja, Jurek nie.
Ja,
Dobra. <clears throat> To może zacznę od tego najgrubszego miejsca, co?
No, zobaczymy. <laughs> Będzie chwila prawdy. Najwyżej nie dodamy filmu.
<laughs> Widać? Widać, nie? No taki.
No, w sam raz jest chyba medium rare.
No taki chyba właśnie w sam raz. Tylko czekaj, bo to taki duży kawałek to. Morris aż się obudził i kot też. Przyprawiłeś go idealnie.
Mm.
Frytki ci pokonały? Pyszne. Próbuj twój. I do tego jeszcze frytki słodkie.
No.
I do tego sosiki dzisiejsze nowe.
Mówię, że jest sam raz. Mhm. Ale światło to słabe jest.
To myjemy, bo ja wiem, że to irytuje, jak się patrzy na kogoś. <coughs> O matko. Ostry sosik, bo ja wiem, że kogoś to może irytować, jak się patrzy na jedną osobę jedzącą jeszcze coś tak pysznego.
Może ewentualnie przewinąć.
Tak. Także tyle chyba z dnia dzisiejszego. My będziemy już kończyć jeść. Muszę kończyć, bo to jest za dobre, nie może czekać, nie może stygnąć. Lubię, jak jest gorące.